Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to hej, ja jestem Monia i na tym kanale skupiam się głównie na kwestiach dietetycznych, mówię o różnych dietach, głównie o diecie wegańskiej, pokazuję to, co jem w ciągu dnia, pokazuję szybkie, proste, wegańskie przepisy. I właśnie jako, że jest to kanał o takiej tematyce, to nie mogło też zabraknąć filmu o zdrowym odchudzaniu, na którym dzisiaj właśnie się skupimy, czyli będę mówić o podstawach w sumie odchudzania, jaka jest definicja odchudzania, co zrobić, żeby odchudzanie w ogóle zaszło. I jeżeli oczywiście taka tematyka Cię interesuje, to bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię serdecznie do oglądania. I tutaj na wstępie powiem od razu, że jest to temat dosyć rozległy i na pewno nie zawrę wszystkiego, co bym chciała w jednym filmie, dlatego przygotujcie się, że będzie kilka filmów z tej serii, ale w tym pierwszym myślę, że powiem o takich podstawach podstaw, żeby każdy już miał jakiś taki zarys, czym to odchudzanie jest. Jeżeli Cię ten temat interesuje, to na pewno myślę, że ten film rozjaśni Ci dużo z tego tematu. I zaczynając, przejdziemy sobie do kwestii pierwszej, czyli właśnie definicja odchudzania, co to jest odchudzanie, kiedy ono zachodzi. Odchudzanie jest to proces utraty masy ciała, zarówno może być to tkanka tłuszczowa, jak i tkanka mięśniowa, bo niewiele osób wie, że odchudzając się tracimy najczęściej i tłuszcz, i mięśnie. A o tym, jak tracić tylko tłuszcz, powiem w późniejszej części tego filmu, bo tak jest to możliwe. Ale tak, przechodząc do samego odchudzania i definicji. Odchudzanie zachodzi wtedy, jeżeli dostarczamy naszemu organizmowi mniej kalorii, niżeli jest to potrzebne, czyli jemy mniej, niżeli wynosi nasze zapotrzebowanie energetyczne. I właśnie, przechodzimy do kolejnego punktu, w którym mówię, jak obliczyć swoje zapotrzebowanie energetyczne, bo bardzo dużo osób ma z tym problem. Ja nierzadko słyszę od moich znajomych czy od rodziny, że na każdej stronie jest, jest w sumie inny wynik im wychodzi i oni nie wiedzą, jak to mają policzyć, której stronie wierzyć i tak dalej. Generalnie tak, są strony, które dobrze liczą to zapotrzebowanie, ale ja polecam sposób mój, który ja też z własnego doświadczenia wiem, że jest sprawdzony, że najlepiej działa. Zacznijmy sobie od tego, że trzeba podzielić zapotrzebowanie na jakby dwa zapotrzebowania, bo jedno to jest podstawowe, czyli B M R, czyli podstawowa przemiana materii, to jest taka, która jest potrzebna do utrzymania podstawowych funkcji życiowych w naszym organizmie, takich jak praca wszystkich narządów, utrzymanie homeostazy organizmu i takie właśnie podstawy podstaw. I to generalnie jest podstawowa przemiana materii. Poniżej tej wartości nigdy, nigdy nie powinniśmy schodzić, bo jest to niebezpieczne dla naszego organizmu, nie powinniśmy do tego dopuszczać. Jeżeli ktoś nam proponuje dietę, która ma mniej kalorii niż nasze B M R, to coś tu już powinno nam nie grać. Tak, i jak policzyć swoje B M R? Ja na studiach poznałam kilka wzorów. Uważam, że najskuteczniejszy jest wzór Harrisa i Benedicta, który w tym momencie Wam tutaj wyświetlam. Więc warto zrobić sobie screena albo po prostu wyszukać go sobie w internecie, policzyć sobie z tego wzoru. Tu zaznaczam, zwróćcie uwagę, czy liczycie dla jakiej płci, bo ten wzór jest osobny dla mężczyzn, osobny dla kobiet. To wynika z tego, że biologicznie kobiety mają większy udział tkanki tłuszczowej, a mężczyźni mięśniowej, z czego wynika, że mężczyźni po prostu mają troszkę większe Podstawową przemianę materii, to podstawowe zapotrzebowanie. Dobra, ale jak mamy już to nasze B M R, czyli to podstawowe zapotrzebowanie, trzeba też policzyć całkowite zapotrzebowanie organizmu, czyli C P M, całkowita przemiana materii. I jak to teraz policzyć? Do tego jest nam potrzebny ten B M R, który sobie przed chwilą omówiliśmy, pomnożony przez współczynnik P A L. Współczynnik P A L to jest współczynnik aktywności fizycznej, który określa, jak bardzo jesteśmy aktywni w ciągu dnia. I on się zaczyna od jeden przecinek cztery do nawet dwóch dla samych sportowców. jeden przecinek cztery to jest taka bezpieczna wartość, to jest w większości nasze społeczeństwo, które po prostu raczej ma siedzący tryb życia, może tam raz, dwa razy w tygodniu jakiś dłuższy spacer, jakiś spontaniczny trening wpadnie. To jest taki jeden przecinek cztery. Jeżeli jesteś osobą, która trenuje regularnie, czy tam siłowo, biega, cokolwiek, często jeździ na rowerze, no to już możesz mieć jeden przecinek pięć, jeden przecinek sześć. To już warto się w ten temat wczytać, zainteresować się i właśnie przemnożyć swój wynik B M R, policzony ze wzoru Harrisa i Benedicta, przez współczynnik P A L. Wtedy wychodzi nam całkowita przemiana materii. To jest ilość energii, którą musimy organizmowi dostarczyć, żeby nasza waga stała w miejscu, czyli żeby ani nie spadała, ani nie rosła w górę. No i jak wiemy już teraz, jak obliczyć swoje zapotrzebowanie, możemy to teraz już policzyć, wiemy ile wynosi, to teraz jak stworzyć ten deficyt kaloryczny, czyli tak naprawdę ile obciąć tych kalorii. To generalnie też zależy, bo takim bezpiecznym deficytem jest od dwustu do pięciuset kalorii i to zależy od tak naprawdę też naszego trybu życia, bo jeżeli nasza całkowita przemiana materii, powiedzmy, wynosi dwa tysiące kalorii i my obetniemy pięćset kalorii jako ten deficyt, no to będzie tysiąc pięćset kalorii. To jest bardzo mało, w sensie da się z tego ułożyć dietę, ale no nie zapewniam, że ktoś na tej diecie długo wytrzyma, bo po prostu jest to bardzo mała ilość kalorii. Dlatego dla osób, które mają stosunkowo niską całkowitą przemianę materii, poleca się taki niższy deficyt. Wiadomo, że wtedy będziemy chudnąć trochę wolniej, ale będzie to na pewno skuteczniejsze niżeli rzucanie się na jakąś bardzo restrykcyjną dietę, obcinanie tych kalorii w takich ilościach, no i po prostu niewytrzymanie długo na tej diecie. Dlatego jeżeli Twoje C P M wynosi dwa tysiące kalorii lub mniej, chociaż raczej mało z takich osób, dla których wynosi to jeszcze mniej, polecam około dwieście do trzystu kalorii mniej deficytu, będzie ok. Natomiast jeżeli się jest sportowcem, bardzo dużo się trenuje, te kilka razy w tygodniu ten trening jest i nasze zapotrzebowanie na przykład wynosi dwa i pół tysiąca kalorii, no to już możemy sobie pozwolić właśnie na obcięcie tych kalorii, nawet o te pięćset, bo wtedy dla nas to nie będzie aż taka zauważalna różnica, bo dwa tysiące kalorii to jest wciąż bardzo dużo na dietę redukcyjną. Można z tego ułożyć bardzo fajne menu, bardzo kolorowe, zróżnicowane i objętościowe, więc jak najbardziej, jeżeli masz większą pulę kalorii do zagospodarowania, to na pewno to odchudzanie jest też przyjemniejsze, łatwiejsze. Tu jeszcze powiem, że takim zdrowym tempem tracenia wagi jest między pół a kilogram tygodniowo. Ten kilogram to już jest taki naprawdę must. Jeżeli ktoś naprawdę zależy na takiej dosyć szybkiej redukcji, to ten kilogram jeszcze przejdzie, ale ma, ja uważam, że takim zdrowym tempem jest te pół kilograma na tydzień, czyli te dwa kilogramy miesięcznie. Uważam, że to jest satysfakcjonująca wartość dla takich osób, które no wiadomo, nie zmagają się z otyłością, tylko z jakąś tam lekką nadwagą, albo po prostu chcą popracować nad własnym wyglądem, sylwetką. Dobra, przechodzimy do następnej części tego filmu, czyli właśnie jak Odchudzając się, nie tracić mięśni, a właśnie ten tłuszcz, na którym tylu osobom zależy. Tutaj już musimy zwrócić uwagę na samo odchudzanie i na to, co jemy podczas redukcji. W trakcie odchudzania bardzo ważna jest ilość białka w diecie, ponieważ nie dość, że właśnie białka zbudowane są nasze mięśnie, czyli nie możemy dopuszczać do sytuacji, w której mamy za mało białka, wtedy właśnie będziemy je tracić, będąc na redukcji. Trzeba zwrócić uwagę na białko. Na redukcji zaleca się od jeden przecinek cztery grama białka do nawet dwóch gramów białka na kilogram masy ciała na dobę. To jest dużo, ale po pierwsze zapobiega to utraty mięśni podczas redukcji, po drugie białko wpływa na odczucie sytości po posiłku, czyli jeżeli będziemy mieć posiłek bogaty w białko, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nasyci on nas, no w sumie to nie jest prawdopodobieństwo, tylko tak po prostu jest. Taki posiłek nasyci nas na zdecydowanie, zdecydowanie dłużej, niżeli posiłek bez białka. Na przykład, taki przykład z życia. Mamy taką szybką przekąskę w ciągu dnia, idziemy do sklepu i bierzemy sobie jakiegoś batonika, albo nawet jakiś tam zdrowszy wybór, powiedzmy, że bierzemy jakiś owoc, banana. No to jest to raczej tylko i wyłącznie cukier, glukoza, jeżeli to jest banan, to ta glukoza. No i szybko nam podniesie się też poziom cukru we krwi. Na chwilę nam to doda energii, ale dosłownie na chwilę i zaraz będzie ten spadek i możliwe, że będziemy nawet bardziej głodni, niżeli przed zjedzeniem tej słodkiej przekąski. A jeżeli zamiast tego albo do tego kupilibyśmy sobie jeszcze skyr, taki powiedzmy naturalny, który ma tam, nie wiem, sto pięćdziesiąt gramów ma opakowanie, to tam w opakowaniu mamy nawet około dwudziestu gramów białka, myślę, że tak to wygląda. No to już to białko sprawi, że ten posiłek nas nasyci, nawet ta przekąska nas nasyci na dwie trzy godziny, nie będziemy myśleć o jedzeniu, więc to białko w diecie jest bardzo ważne, trzeba o nim pamiętać. To właśnie zapobiegnie nam utraty mięśni, a spowoduje, że tłuszcz będzie się redukował. Oczywiście, żeby też nie tracić mięśni, warto jest włączyć do swojego trybu życia trening siłowy, który dodatkowo będzie stymulował te mięśnie, a mięśnie stymulowane, które jeszcze mają dodatkowo w diecie dużo białka, będą się budowały, przy czym jednocześnie tłuszcz będzie schodził, bo będziemy dostarczać mniej kalorii z pożywienia, ale będziemy je stymulować treningiem i dokładać im paliwa w postaci białka, czyli będą one się rozwijały. I tutaj przechodzimy już do ostatniej części z dzisiejszego filmu, czyli ważniejsze jest to tak naprawdę, ile jesz na diecie redukcyjnej, a nie to, co jesz. No bo tak, osoby bardzo często chcą schudnąć i mówią, że no jedzą zdrowo, a nie chudną. No tak, ale zdrowe jedzenie też ma kalorie. Taki bardzo powszechny przykład. Ktoś na przykład rezygnuje ze słodyczy, chce mieć zdrową przekąskę, więc kupuje sobie paczkę orzechów. A jak wiemy, orzechy są bardzo kaloryczne, mają nawet sześćset kalorii na sto gramów, więc jest to bardzo dużo. No i zjedząc takie opakowanie, które ma nawet po sto gramów właśnie, to jest sześćset kalorii. I no wiadomo, że jest to zdrowa przekąska, że są to zdrowe tłuszcze, że jest tam jakaś ilość białka, ale wciąż jest to masa kalorii, w sumie sam tłuszcz i nie jest to to najlepsza opcja dla osób na diecie redukcyjnej. Więc warto zwracać uwagę po prostu na to, ile jemy, bo można jeść tak naprawdę na diecie wszystko, nie trzeba trzymać czystej michy, tak przysłowiowo, żeby schudnąć, tylko możemy jeść to, co mamy ochotę, ale w odpowiednich ilościach. Czyli na przykład, jeżeli, nie wiem, kochasz czekoladę, kochasz chipsy, włącz to do swojej diety redukcyjnej, tylko po prostu zorientuj się, ile to ma kalorii w takiej porcji, którą zjadasz. Na przykład, jeżeli lubisz oglądać serial wieczorem i otworzyć sobie do tego czekoladę czy jakieś cukierki, to po prostu odważ sobie na wadze tyle, żebyś się zmieściła w swoim deficycie kalorycznym. Na przykład jest końcówka dnia, zostało Ci tam trzysta kalorii, chcesz te trzysta kalorii sobie zjeść w postaci czekolady do filmu. No i okej, każdy ma do tego prawo, to nie jest nic złego sobie czasem zjeść czekoladę. Więc odważ sobie tyle, ile tej czekolady będzie miało te trzysta kalorii i sobie zjedz. Nie będziesz miała żadnych wyrzutów sumienia, bo się zmieściłaś w deficycie, a jednocześnie zjadło się to, na co się miało ochotę, więc da się jeść naprawdę wszystko, trzeba zwracać uwagę na te kalorie, bo tak naprawdę one są najważniejsze. Oczywiście nie mówię tutaj, że mamy teraz jeść same niezdrowe rzeczy i chodzić na fast foody, bo przecież można jeść wszystko. Ja polecam tą metodę, w większości jemy zdrowo, czasem sobie pozwalamy na jakieś, powiedzmy, mniej zdrowe jedzenie. Nie mówię tutaj, że osiemdziesiąt dwadzieścia, bo u każdego to się waha inaczej. Ja po prostu uważam, że dziennie warto zjeść kilka zdrowych posiłków i ten jeden może być taki mniej zdrowy, trochę bardziej przetworzony, bo wszyscy jesteśmy ludźmi i raczej mało kto trzyma czystą michę na co dzień, dwadzieścia cztery na dobę, wszystkie dni w miesiącu, więc ja polecam do tego podejść z głową, skupić się bardziej na kaloriach na początku zwłaszcza, bo wtedy nam to wejdzie, mniej więcej będziemy wiedzieli, ile co ma kalorii, będzie nam na pewno już potem łatwiej, no i tak się na tym też nie fiksować. Można jeść na diecie wszystko, tylko w odpowiednich ilościach i oczywiście z rozsądkiem. No dobra, i to by już było wszystko, co chciałam powiedzieć w dzisiejszym filmie, w pierwszej części na temat zdrowego odchudzania. Jeżeli film Ci się podobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz coś po sobie, jeżeli polubisz ten film, jeżeli skomentujesz, powiesz, co uważasz i zostawisz subskrypcję po dalszą część z tej serii, z serii odchudzania. Ode mnie na dzisiaj tyle, do zobaczenia w kolejnym materiale, trzymaj się ciepło, pa pa!